Witam wszystkich w kolejnym odcinku Car Mechanic Simulator. Ja jestem BONKOL, a to jest mój garaż, w którym będziemy robić, no, po prostu naprawy. E, Moi drodzy, na samym wstępie wam chcę tylko przypomnieć, że oczywiście cały czas macie tutaj adnotację i opis, e, tam są linki fajne, tam możecie zobaczyć poprzednie odcinki. A teraz na samym początku wam pokażę te skille, które ostatnio e, odblokowaliśmy, czyli szybkie odkręcanie oraz poziom narzędzi naprawczych jeden, pięćdziesiąt procent szansy na naprawę i powiem szczerze, że próbowałem tego, bardzo fajnie to działa, jest pięćdziesiąt procent szansy na to, że albo naprawię do stu procent jakiś przedmiot, albo go praktycznie zepsuję do zera, więc stracę go. Em, moi drodzy, druga sprawa jest taka, że troszkę tutaj mi widzowie podpowiedzieli odnośnie pewnych rzeczy, które można ulepszać w moim garażu. I mój garaż to nie jest tylko to, co tutaj jest, czyli dwa podnośniki i miejsce na auto, tylko okazuje się, że mogę bez problemu sobie na przykład ulepszać ściany, podłogę, mogę nawet stelaż troszkę tutaj ulepszyć, okna wymienić, podnośniki nowe zamontować. Niestety tych punktów nie posiadam jeszcze tyle, e, a te punkty generalnie, no to będzie troszkę marnotrawstwo tych punktów na początek, ponieważ mamy mało doświadczenia i chyba to jest taki endgame, w sensie mm, zrobili dla osób, które będą grały w-, bardzo długo w tą grę, no i jak im się już zacznie nudzić, to pewnie będą sobie zmieniać wygląd swojego garażu. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest taka, że zobaczcie, mogę lakiernię odblokować za pięć tysięcy doświadczenia, na razie, na razie mamy doświadczenia dwa tysiące sześćset, czyli jesteśmy w połowie drogi. E, I jak odblokujemy lakiernię, jak zobaczcie, tutaj są już przewody elektryczne, czyli ona jeszcze nie jest zbudowana. Tutaj, tutaj kurde, poszli chyba na flaszkę robotnicy, no bo zobaczcie, mają przerwę albo w ogóle się nie wstawili. E, także jak odblokujemy lakiernię, to będziemy mogli przyjmować nowe zlecenia z lakierni. I co jeszcze? Tutaj chyba jeszcze coś chciałem pokazać. Lakiernia była. O, s-, tu jest diagnostyczna ścieżka i też trzy tysiące doświadczenia, czyli pierw chyba ścieżkę di-, diagnostyczną odblokujemy, na której to będziemy mogli robić przeglądy samochodowe. No i spoko, i, i fajnie, nie? Moi drodzy, moim zdaniem to jest spoko. O, parking! siedem tysięcy jeszcze parking, zobaczcie. siedem tysięcy jeszcze parking mogę odblokować i tam mogę parkować samochody. A, i jeszcze jest zabawa, zobaczcie to. Jest wyjście, e, i mamy tak, centrum aukcyjne. E, centrum aukcyjne, jak będziemy mieli jakieś samochody, to możemy je tam chyba wys-, kupować i sprzedawać, te samochody. E, tutaj jest mój garaż, a jeszcze jest tor testowy przy starej fabryce. I generalnie jak będę miał swój własny samochód jakiś kupiony, to będę prawdopodobnie mógł testować na tym torze właśnie ten pojazd. Także zobaczymy, jeszcze dużo przed nami. Tak jak widzicie, jak się ktoś zastanawiał, czy BONKOL kurde już kończy tą grę, bo już wszystko odblokował, to nie, to okazuje się, że to jest dopiero początek. No i dobra, no to przechodzimy od razu do tego głównego odcinka, czyli od razu bierzemy jakieś auto konkretne. Salem Flamo. Salem Flamo, jak widzicie, chyba nie mieliśmy jeszcze go W naprawie. I tu jest parę rzeczy do roboty. Przyjmujemy zlecenie. Przyjmiemy zlecenie i tam chyba było wypisanych parę wad typu samochód jest zbyt głośny i zaraz jeszcze sprawdzimy, upewnimy się. Zobaczcie. Auto jest zbyt głośne i trzeba wymienić tłumik środkowy. Tego jeszcze nie robiliśmy. Hamulce są kiepskie i tu będziemy się bawić chyba pierwszy raz yy, z hamulcami, cylindry, szczęki. Nie no, tutaj akurat to jest taka tradycyjna naprawa. No i mamy bardzo, bardzo tradycyjną e, naprawę rozrządu, czyli napinacz, pasek. Ok, to moi drodzy, zacznijmy może od tego, co da się e, naprawić bez e, podnoszenia samochodu. Jak widzicie, bardzo stary samochód. <laughs> Śmiesznie to wygląda, jak jest tyle miejsca, a taki silnik tutaj. Więc oczywiście na początku zaczniemy od e, wymiany z rozrządem, czyli tutaj zaczniemy od pompy wody. Tylko musimy pierw pasek ściągnąć klinowy. Teraz możemy ściągnąć ten pasek. Pompa wody teraz. Okej. E, Kolejna sprawa to jest co? Co my tam mieliśmy to zrobić? Napinacz paska, pasek rozrządu, to chyba zdemontowaliśmy i pompa wody. Czekajcie, upewnijmy się. Pompa wody, pasek klinowy. Pozwólcie, że jeszcze raz. Aha, to jeszcze pasek rozrządu. Uuu, to muszę osłonę rozrządu ściągnąć. Tylko ta rolka jest taka inna tutaj. Taki inny typ silnika, bo, moi drodzy, ja wam powiem. Dobra, chyba mogę już tą osłonę ściągnąć. O, zdecydowanie. I patrzcie, napinacz paska jest pod osłoną. E, czyli coś, czego w tych takich autach nowszych już tego nie stosujemy tutaj. No okej. No spoko, dobra. Czyli ja na bieżąco będę. Jeszcze zobaczymy, czy możemy naprawić te przedmioty. Bo jeśli ktoś nie pamięta, to odblokowaliśmy stół naprawczy. Osłona rozrządu. Znaczy, osłona rozrządu. Mógłbym ją spróbować naprawić, ale chyba nie podejmę tego wyzwania, tego ryzyka. No bo szkoda, bo osłona rozrządu jest całkiem spoko, więc po co mi to? E, dobra, pasek rozrządu R cztery, napinacz paska i pompa wody. Zacznijmy od paska, od pasków, bo te paski to dosyć łatwo jest. Ok. Pasek rozrządu do wymiany. Napinacz paska teraz będzie potrzebny nam. E, pompa wody. Tylko teraz, czy ta pompa wody to była taka? Upewnijmy się. Tak, to jest R cztery. I jeszcze mamy napinacz paska. Pompa wody R cztery i jeszcze napinacz paska gdzieś tutaj powinien być. E, wyżej, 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 wyżej. Z tym to jest, ja nie lubię szukać tych przedmiotów. Szkoda, że tutaj nie ma... O właśnie. Dobra. Wymienimy sobie to wszystko. Okej. Tryb montażu i lecimy z paskiem. Mm. A co jest?
Mm, co jest? Czekajcie. Coś mi się zacięło chyba. Okej. Nie mogłem montować. Dobra, nie mogłem montować, już to wszystko działa. No i tak to jest, jestem Januszem mechanikiem, moi drodzy. Pieniądze się zgadzają, bo naprawiam takie stare samochody, jak widzicie. Kasuję za to grube miliony. Cały czas do przodu, cały czas do przodu. Ja tej osłony nie wymieniam, nic z nią nie robię. Prawdopodobnie samochód zostanie tutaj zaliczony i uznany jako naprawiony, bo co no, nie widzę przesłanek ku temu, aby tak mi tutaj odrzucili tą naprawę. Jeśli, jeśli się zgadzają na to, że na przykład chcą mieć stary pasek, no to spoko. Dlaczego nie? Zobaczymy. Co tutaj jest? Jest naprawione. Okej, jedna już z trzech usterek głównych została usunięta. Teraz podniesiemy sobie samochód, czyli go wyrzucimy tutaj na lewy podnośnik. Dobra. Podniesiemy sobie nasz samochód. I dosyć ładne, dosyć ładne auto. To w ogóle jak jakaś łada wygląda. I od czego zaczniemy? I to jest ten tłumik. Ten tłumik jest tutaj gdzieś. E, to nie jest ta część. Czekajcie, bo to źle kamerka mi tutaj spojrzała. To jest ten tłumik. Środkowy. Musimy go wymienić. To jest jedna z najprostszych w ogóle napraw. Generalnie jak kiedyś pójdziecie do mechanika i będziecie mieli do roboty coś z tłumikiem, to przemyślcie to i się spytajcie, ile on będzie chciał za tą robotę, bo sprawa jest taka. Są mechanicy typowo od tłumików, nie? Wiecie, są takie stacje naprawcze, że zajmują się spawaniem i wymianą tłumików. I to jest bardzo prosta sprawa dla nich, bo najprościej jest dla nich po prostu wymienić. Tłumiki to jest strasznie ogromna część. No, sam gabarytowo i łatwo jest to im wymienić, tak? Jak już im przychodzi do jakiegoś spawania, to już tak dziwnie patrzą. No dobra, można by to zaspawać, ale generalnie lepiej jest wymienić, bo, bo im to łatwiej jest y, zrobić, nie? Ale kasują za to, kasują jak szalone dziki. Dobra, tłumik. Jak on się nazywa dokładnie? Tłumik środkowy. Może ktoś z moich widzów jest mechanikiem, albo się troszkę doszkala do tego zawodu, albo jest na praktykach. Niech da znać. Niech da znać w, w komentarzu do tego filmu. I moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo kurczę, trzy tysiące osób ogląda taką serię, a jest potem pięćdziesiąt łapek. Dlaczego tak się dzieje? Czy, czy wam po prostu ucięli wasze łapki, że nie możecie, kurde, kliknąć w kciuk? Ludzie, tak się nie robi. Czekajcie, dlaczego nie mogę tego zamontować? No! Już jest super.
No oczywiście teraz każdy powie, że jest mechanikiem, tak? Bo kiedyś z ojcem wymieniał żarówkę w samochodzie. No ale... <laughs> No ja jestem mechanikiem, to co? Przynajmniej w, w tej grze. Bęben hamulcowy, bęben hamulcowy, cylinder hamulca bęblo, bębnowego, szczęka hamulca. Ludzie, co w tym samochodzie jest nie tak? Gdzie są bębny hamulcowe? W ogóle, co jest nie tak z tym samochodem? Dlaczego one jeszcze w ogóle jest dopuszczone do użytku? Dobra, odkręcamy wszystko. Dobra. O kurczę, tarcza hamulcowa jest zdecydowanie do wymiany. O panie, a to co? Musimy sprawdzić klocki hamulcowe. Nie, klocki hamulcowe są spoko. Tarcza hamulcowa jest zdecydowanie do wymiany. Ja nie wiem, czy się do tego paska nie doczepią. To jest spoko. Jak to tutaj wygląda? Tutaj jest chyba ok. To tutaj te koło zdecydowanie nie ruszam tego koła. No to już chyba niestety podlega pod naprawę. Tak sobie pomyślałem, że tutaj bęben hamulcowy, moi drodzy. O kurde, tutaj mamy szczękę hamulcową w ogóle. Co to jest za samochód, że tutaj taki stary, stary... Szczęki hamulcowe, bębny hamulcowe, ludzie, ja się nie znam, ja się nie znam, naprawdę. Pierwszy raz spotykam się z, kurde, z takim... Ja się, ja, ja nie wiem, no. Szczęki to taki film był kiedyś. Dobra, co to jest? Cylinder hamulca bębnowego. <gasps> To są jakieś stare typy. Stare typy hamulców. Takich pewnie już się nie robi. Dobra. Co jeszcze jest do wymiany tutaj? No raczej nic. Dobra, idziemy. O, moi kochani, cylinder hamulca, szczęka hamulca. Dobra, cylinder i szczęka. Czyli zacznijmy od cylindra na C. Cylinder hamulca, szczęka. S, moi drodzy. Szczęka hamulca. No to będę widział, tak? Szczęka hamulca. Dobra, aha, ja mogłem naprawić pewnie coś. Niepotrzebnie kupuję to. Zobaczymy, czy mogę coś naprawić. Aha, półośkę mogę naprawić i zacisk hamulca, bez sensu. Nie chcę tego naprawiać. Co my tutaj mamy do wymiany? Yy, szczęka hamulca jest do wymiany, cylinder do wymiany, bęben hamulcowy, dwa bębny hamulcowe, dwa bębny hamulcowe jeszcze trzeba kupić. Dobra, moi drodzy, B, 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 bęben hamulcowy. Dobra, a patrząc na nasz samochód, co tam było do roboty?
Dwa bębny hamulcowe, bęben, szczęka i tarcza hamulcowa wentylowana. Co? A ją zdemontowałem w ogóle? Tarcza... A, jest! To ja muszę ją kupić. Tarcza hamulcowa wentylowana. Teraz was nauczę troszkę. Alfabet z bonkolem. O, P, R, S, T, tarcza, tarcza, tarcza hamulcowa wentylowana. No i dobrze. No i dobra, idziemy montować, moi drodzy, nie ma czasu na takie pierdzielenie. Zaczynamy tak. Zawieszenie. Zaczynamy tryb montażu. Lecimy z tym wszystkim. Pół oś, w ogóle to pościągałem. Dlaczego doszło do tego, że ściągnąłem takie rzeczy? Okej, musimy dać cylinder. Dajemy nowe szczęki, ale one są piękne. Patrzcie, cudownie to wygląda. Yy, dajemy tutaj tak jak jest. No i teraz mistrzunio od wkręcania oczywiście się ujawnił. No i super. Teraz druga strona. Druga strona. Lecimy z tym shitem. Zakładamy szczękę hamulca sześćdziesiąt jeden procent. Ona chyba wystarczy, bo tam było do sześćdziesięciu procent w tej naprawie. Czyli całkiem spoko. Może być. To jednak szybkie dokręcanie jest fajne, bo nie marnuje tyle czasu. Dobra. Ojej, ojeju. Dobra, czy ja z tej strony muszę coś zrobić? Raczej nie. Z tej strony było dużo, bo tutaj jest tarcza hamulcowa wentylowana. E, klocki hamulcowe są spoko i chyba jeszcze zacisk hamulca też jest spoko. Dwie śruby. No i możemy montować tutaj już felgę. Basic. Troszkę jest kurde złapana przez korozję, no ale... Dobra. Moi drodzy, osiemset sześćdziesiąt cztery dolce. osiemset sześćdziesiąt cztery dolce. Zakończ zadanie. No i tak się robi, moi drodzy. Mamy dwa tysiące siedemset doświadczenia. Mógłbym jeszcze wziąć jakieś zadanie. Mógłbym jeszcze wziąć zadanie. Słuchajcie, trzeba wymienić filtry i głośny wydech. To przyjmę sobie jeszcze te zlecenie, bo ono jest dosyć łatwe. Filtry są łatwe do wymiany i tłumik też jest łatwą naprawą, więc weźmiemy sobie. Miejmy nadzieję, że się szybko załaduje, bo podczas brania... O właśnie, pewnie telefon zaraz zadzwoni. Jak to wygląda z tymi filtrami? Oleju, paliwa, powietrza. Aha, i jeszcze głośny wydech, ale nie znaleziono części, czyli oj, mamy, dość, mamy już do czynienia z takim trudniejszym zadaniem, w sensie sami musimy stwierdzić. Czyli nie, po prostu tu mamy listę części, a tu nie mamy listy części, więc spoko. Dobra, to te rzeczy możemy niektóre wymienić stąd. E, niestety do tego jednego filtru oleju będziemy się musieli dostać od dołu. Natomiast filtr paliwa jest dosyć łatwy do zdemontowania, to już robiliśmy wielokrotnie. E, to co? A co tam jeszcze było? Filtr oleju, paliwa, powietrza. Aha, to jeszcze tutaj jest filtr powietrza, nie? Tylko powinni... A, ja nie lubię tych klipsów demontować, bo one są takie malutkie.
Dobra. Zdemontujemy te, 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 ten, tą pokrywę. Filtr powietrza do wymiany. Dobra, to ja od razu może sobie tutaj podnio- kupię. Tylko jakbym wiedział, jaki tam jest, kurde, ten filtr oleju. Czy on jest tutaj wypisany na liście? Filtr oleju R cztery. Dobra. Generalnie zakładka filtry. Filtr oleju R cztery, filtr powietrza i filtr paliwa. Dobra. Czyli te dwie rzeczy już mogę tutaj sobie wymienić bez problemu. To zamontujemy. Aj, czemu ja to zdemontowałem? Jeszcze raz, tryb montażu. Spoko. Tak zostałem mechanikiem, moi drodzy. Wszystko jest takie banalne. W ogóle jak to oglądają jacyś mechanicy, to pewnie się po prostu biją w głowę z niedowierzania. I tak, what the fuck? Kto tworzył tą grę, że ona jest taka po wylewie, że taka łatwa. Potem generalnie jak gramy w tą grę, to nam się wydaje, że mechanik tam nic nie robi. Że on tylko naciska tam jakiś wężyk, coś tam dokręca i już naprawił samochód. A potem dwa dni sobie leży, bo zarobił dwa tysiące dolarów. No, tak na pewno nie jest, moi drodzy. Praca mechanika bywa bardzo, bardzo męcząca i za to im w ogóle dziękuję, że się tak przykładają. Gorzej jest, jak mechanicy oszukują, że na przykład faktycznie tam mówią, że a, bo trzeba było coś tam wymienić, a tak naprawdę nie trzeba było tego wymieniać. No i to jest chamstwo, nie? Także dobrze mieć zaufanego mechanika, najlepiej jakiegoś takiego ziomeczka, który... O, i czekajcie, tu jest jeszcze filtr, znaczy to jest ten wydech. Jak widzicie, trzeba wymienić katalizator. Dobra, od razu przejdziemy do katalizatora. No to jest zdecydowanie do wymiany. Katalizator jest do wymiany i rura wydechowa początkowa. Ale jak ją zdemontować? Ona jest złapana tutaj do góry. Ona jest złapana tutaj. Do tej części. Czyli od góry bym musiał zdemontować. Ale to jeszcze tutaj wymienimy ten filtr oleju. I zamontujemy. Eee... Kupimy od razu rura wydechowa początkowa i katalizator. Katalizator i rura wydechowa początkowa. Rura wydechowa początkowa. Początkowa. I katalizator gdzieś jest. J K. Czy tutaj był? Nie. Katalizator. dwieście dolców. Gruba hajsy. Dobra. To ja to wymieniam już. Mm. Dobra. Tylko teraz jest pytanie, czy jak ja ten katalizator tutaj zrobiłem, znaczy czy jak go ja tu zamontuję, to będę musiał y, go znowu ściągać zaraz. No ale mam nadzieję, że nie.
Dobra, mogę go teraz opuścić. Tak to wygląda. O, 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 muszę tą osłonę tutaj ściągnąć. Też dosyć dziwna budowa tego samochodu. E, no i co? Muszę kolektor... O, Jesus! To nie jest taka prosta sprawa. Dużo kręcenia. A, no, musiałem odkręcić, bo w sumie... A, jeszcze... No chyba... O nie! Zobaczcie, muszę to odkręcić. Muszę to odkręcić jednak. Niepotrzebnie katalizator w ogóle zamontowałem. To jest, kurde, po wylewie sprawa. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. Mm, katalizator to jest... Nie, kurde. Który to jest katalizator? Dlaczego ten układ wydechowy tak dziwnie się układa, ta kamera? Nie rozumiem. O właśnie. Niepotrzebna moja robota. Odkręcam dwa razy to samo. I zakręcam. Dobra. Ściągamy. I montujemy teraz. Nowa rura wydechowa. Nowy katalizator, który znowu przykręcamy na swoje miejsce. No i za chwileczkę jeszcze tylko zrzucimy tutaj z podnośnika nasz samochód. Zamontujemy tą osłonę układu wydechowego, e, przy silniku. E, dla oczywiście bezpieczeństwa. No i będziemy mogli go już uruchamiać. Dobra, także tutaj dajemy kolektor. A, bo tam jeszcze kolektor był, a ja tylko o osłonie powiedziałem. No i tak to wygląda, moi kochani. I na tym zakończymy. Ja sobie tutaj dokręcam jeszcze to. Także już teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tych łapkach naprawdę, bo to się przydaje mi. E, a nic to was nie kosztuje. Generalnie, jak się wam podoba ta gra, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, co byście jeszcze chcieli zobaczyć. E, I to tyle. sześćset pięćdziesiąt dwa dolce poszło. Mamy już prawie trzy tysiące doświadczenia. Jak zdobędziemy, moi drodzy, trzy tysiące doświadczenia, to będziemy mogli już przyjmować zadania na stację diagnostyczną, więc będziemy mogli się bawić w takie rzeczy inne. Trzymajcie się gorąco, do zobaczenia. Zobaczcie w opisie, tam są fajne reflinki. Cześć!